Paulina, dziś premiera filmu Fuks 2, filmu, który wraca do kin po 25-letniej przerwie. Jakie to było dla Ciebie wyzwanie aktorskie wcielić się w Twoją postać?
Ogromne, dlatego że znam oczywiście oryginał, dlatego jak dostałam zaproszenie do nagrania self-tape'a, no to bardzo się ucieszyłam. Oczywiście wiedziałam na pewno, że te postacie nie występują w jedynce. Miałam tylko jedną scenę, ale rozumiałam, że być może to będzie takie wyzwanie, że jest to jakiś ekwiwalent do postaci Agnieszki Krukówny, czyli postaci Soni z jedynki. No i ja po prostu jestem zakochana w tej postaci, także starałam się dać z siebie po prostu jak najwięcej i bardzo się ucieszyłam, kiedy dostałam rolę.
A ile jest w tej postaci kreacji, a ile odnajdujesz siebie na co dzień?
Ojejku, no jest bardzo dużo kreacji. Ja na pewno odkryłam, grając Annę Bychawską, że to jest fantastycznie być taką osobą, która ma tylko pozytywny stosunek do samej siebie. Myślę, że to jest też moc tej postaci, dlatego że w dzisiejszych czasach wszyscy wątpimy w siebie. No, okupują nas zewsząd social media, cały rynek konsumpcyjny, który mówi nam, że ciągle jesteśmy niewystarczający i ciągle musimy więcej. A tutaj Anna Bychawska jest po prostu dziewczyną, która świetnie się czuje w swojej skórze, jest dumna z siebie i zadowolona.
Czyli tego możemy się od niej nauczyć my jako widzowie, prawda? Bo właśnie tak jak powiedziałaś, w tym wyidealizowanym świecie o tym zapominamy, że jesteśmy wartością.
Tak, dokładnie. A Anna Bychawska jako dziewczyna, przynajmniej tak ją budowałam, że ona rzeczywiście bardzo wiele przeszła kiedyś i wszystko, do czego doszła, zawdzięcza sobie, a w związku z tym, jak już coś ma, to po prostu trzyma się tego bardzo mocno, ale też ma dzięki temu niesamowity instynkt przetrwania.
Na planie spotkałaś się między innymi z panem Januszem Gajosem. Jak wam się współpracowało? Czy mieliście okazję zagrać wspólne sceny?
Niestety tylko taką mikroscenę, mikrointerakcję między naszymi postaciami. Oczywiście żałuję, że tak mało, ale po prostu sama możliwość obserwowania pana Janusza na planie to jest wielka przyjemność. To jest mistrz, człowiek o niesamowitej też pokorze i skromności, a człowiek z takimi pięknymi rolami.
No właśnie, i z takim bogatym też doświadczeniem, bo jednak jest od lat.
Dokładnie, dokładnie.
Paulino, dziś premiera Fuks 2, a co szykuje dla Ciebie 2024 rok?
Czeka mnie jeszcze premiera filmu Sami swoi początek, czyli prequela słynnej trylogii, gdzie też jakby kontynuuje to, jest ten sam scenarzysta. I na jesień premiera filmu Diabeł, który jest kinem sensacyjnym. Myślę, że taka troszeczkę inna rola niż na przykład tutaj w Fuksie możemy mnie zobaczyć. To będzie dość tajemnicza, wycofana radna. No i takie kryminalne kino.
Wspominasz o filmach, a zastanawiam się na przykład, czy jakby złożyli ci propozycję udziału w programie rozrywkowym, czy przyjęłabyś na przykład W twojej twarzy brzmi znajomo albo w Tańcu z gwiazdami, czy chciałabyś wystąpić?
Na początku trzeba mieć rzeczywiście przestrzeń, ponieważ są to programy, które bardzo angażują, a nie widzę też powodu, żeby uczestniczyć w takich programach, jak nie masz czasu na to, żeby się w to zaangażować. Wszystkie osoby, które ja znam, które uczestniczyły w takich programach, mówią, że to po prostu pochłania ciebie, wyjmuje na wiele miesięcy. I to jest po prostu bardzo trudne zadanie, akurat w moim przypadku, ponieważ muszę łączyć teatr razem z graniem na planie, więc na razie nie miałam takiej okazji, ale na pewno są to niesamowite przeżycia. Słyszałam od wielu kolegów i koleżanek, że jest to no po prostu lifetime experience.
Super, bardzo dziękujemy Ci za rozmowę i życzymy powodzenia w dalszej karierze.
Dziękuję bardzo i do zobaczenia.
Do zobaczenia, dziękuję.